Dzień dobry Państwu, jak to często bywa na naszym kanale, omawiamy także kwestie związane z polskim gamingiem, ze światem ogólnie gamingu i dlatego też dzisiaj rozmawiamy z panem Jarosławem Kotowskim, prezesem Noobz from Poland. Dzień dobry, panie Jarosławie.
Dzień dobry, witam wszystkich słuchaczy.
Pierwsze moje pytanie dotyczy dosyć głośnej ostatnio sprawy, mianowicie decyzji 505 Games o rozwiązaniu umowy. Czy z państwem oczywiście, czy była to dla państwa pewnego rodzaju zaskoczenie?
Było to bardzo duże zaskoczenie i wynika to z kilku przyczyn. Po pierwsze, na początku lipca mija czwarta rocznica, jak współpracujemy z 505. Byliśmy pierwszą spółką w Polsce, z którą 505 podpisało umowę wydawniczą. To było w lipcu 2019 roku. Na naszą pierwszą grę Total Tank Simulator. Gra wyszła w 2020, bardzo dobrze się sprzedała. 505, jak rozumiem, było bardzo zadowolone, gdyż po tym podpisało z nami umowy na dwie kolejne gry. Total Tank Generals, który wyszedł w tym roku, oraz Signum Temporis, który właśnie w tym roku było wypowiedziane. My zawsze mieliśmy dobre relacje z 505 w tych trzech projektach, zawsze mieliśmy akceptację wszystkich milestone'ów. No i to jest taki temat, który, że tak powiem, <clears throat> zaczął się na początku tego roku. Na początku w pierwszym kwartale oddawaliśmy alfę. Przed oddaniem alfy 505 przyjechało do nas, to znaczy parę osób z 505 przyjechało do nas. Mieliśmy takie cykliczne wizyty, daliśmy im znać, że ta gra Signum Temporis, jakby wszystkie mechaniki są już w tej grze, ale będziemy potrzebowali dodatkowego czasu, no i dodatkowych środków do tego, abyśmy byli w stanie jakby oddać jak najlepszy produkt. Przypomnę, że na przykład pierwsza gra, którą wydaliśmy razem, ma na Steamie solidne 80% w ocenach, prawie 6000 komentarzy. To przekłada się na ponad ćwierć miliona sztuk sprzedanych gier. No i od lutego, kiedy oni do nas przyjechali, do maja rozmawialiśmy na temat przedłużenia współpracy nad grą Signum. W maju na callu z 505 otrzymaliśmy, co prawda ustną, ale wstępną ofertę, iż są zainteresowani, będą chcieli, abyśmy kontynuowali ten projekt. Ta kontynuacja miałaby trwać ponad rok, będą w stanie zainwestować dodatkowe fundusze w to, abyśmy wspólnie dokończyli projekt, abyśmy, jak mówili, deliver quality. No i byliśmy jakby bardzo zadowoleni z tej oferty, którą w maju wstępnie, ustnie otrzymaliśmy od 505, ale potem w czerwcu, kiedy mieliśmy już podpisywać aneks do umowy i w ramach tego aneksu właśnie przedłużyć tę współpracę. W czerwcu dowiedzieliśmy się, że zamiast przedłużenia współpracy będzie wypowiedzenie umowy, co było dla nas jakby tym bardziej szokiem, tak? Gdyż w maju jeszcze słyszeliśmy coś innego, ale również to, że byliśmy tak związani już kilkuletnią współpracą, tak jak mówiłem, teraz w lipcu mija czwarty rok, jak razem współpracujemy. Więc tak, odpowiadając na Pana pytanie, myślę, że było to dla nas gigantyczne zaskoczenie.
A podane zostały jakieś konkretne powody, z czego taka decyzja, że w maju jeszcze chętnie byli, a w czerwcu już nie?
No ja rozmawiałem nawet z prezesem 505, gdyż znamy się osobiście. No i nie ukrywajmy, nie jesteśmy jedyną spółką, której wypowiedzieli umowę, zakończyli współpracę nad jakimś projektem, a są też spółki przecież prywatne, które nie muszą informować Vespii, że również umowa została wypowiedziana, więc no nie chcę operować na domniemaniach, ale takich przykładów może być więcej, to wszystko działo się w jednym czasie. To, co usłyszałem od drugiej strony, to to, że rynek się teraz gwałtownie zmienia i po prostu muszą się dostosować do tych zmian rynkowych, więc jakby nie było to na jakiejś stopie, że tak powiem, personalnej. Ja mogę nawet powiedzieć, że kiedy odbyłem w czerwcu teraz rozmowę z prezesem 505, to nawet mnie przepraszał, że taki jest outcome tego wszystkiego i na pewno jakby no nie był to outcome, który mu się podobał, ale wydaje mi się, że są jakby pewne, nie tylko po stronie 505, wydaje mi się, że na rynku zachodzą gwałtowne zmiany, na rynku wydawniczym zachodzą gwałtowne zmiany, pojawiają się konsolidacje. Mieliśmy w maju informację o tym, iż Embracer, czyli największa grupa gamingowa na świecie, ma pewne problemy, które wynikają z tego, że jakby w ciągu ostatnich paru lat bardzo intensywnie inwestowało w różne studia gier. Teraz Embracer będzie te studia gier niektóre zamykał, niektóre projekty zamykał, więc jest to pewien szerszy trend w gamingu. No i co mam powiedzieć, moja firma czy też inne studia gamingowe muszą się dostosować do takich tektonicznych zmian na rynku, które teraz zachodzą.
A jakie działania Państwo podjęli, żeby zminimalizować skutki tej decyzji dla firmy?
No, działania to jest jakby zeskalowanie się w dół, czyli zmniejszamy zespół, ilość osób otrzymało wypowiedzenia, przy czym jakby koncentrujemy się na tym, aby ten korowy zespół, który będzie tworzył Total Tank Simulator 2, został w firmie, więc są to głównie działania po stronie jakby cięcia kosztów, ale również podjęliśmy inne działania, przykładowo na grę Sic Temporis 505 Games wypowiedziało nam umowę, Ale jesteśmy związani dalej dwoma innymi umowami wydawniczymi na dwie pozostałe gry. No i te umowy są jakby długoterminowe, dotyczą też jakby sequeli, prequeli do gier takich jak Total Tank Simulator. Więc w tym momencie toczymy rozmowy z 505 odnośnie tego, abyśmy nie byli związani na przyszłość, abyśmy byli w stanie na przykład taką grę jak Total Tank Simulator 2 wydać samodzielnie, bądź z partnerem innym niż 505. Więc to są również działania, które podejmujemy i mam nadzieję, że już niebawem będziemy w stanie poinformować rynek o wynikach tych działań, jak również będziemy intensywnie poszukiwali partnerów do tworzenia drugiej części Total Tank Simulator i niekoniecznie będą to wydawcy.
A jeśli chodzi o sam projekt, o samą grę Total Tank Simulator 2, to jakich różnic mogą się spodziewać gracze między właśnie pierwszą częścią a sequelem?
Różnice będą spore. Zachowamy ten game loop, który był w pierwszej części, a więc gracz rozstawia swoje wojsko i albo obserwuje bitwę, albo jest w stanie wejść w kontrolę nad każdą z jednostek. Natomiast skupiamy się na tym aspekcie physics-based i destruction, to znaczy pierwsza część miała tam jakąś, powiedzmy, fizykę w sobie, czyli dało się niszczyć podłoże, po którym jeździły czołgi, dało się niszczyć budynki, a tutaj chcemy na ten aspekt bardzo postawić. Jest taka szwedzka gra Teardown, gdzie gracz jest w stanie zrównać z ziemią praktycznie cały świat, biorąc pod uwagę, że nasza gra to będą właśnie bitwy czołgów, piechoty, samolotów czy artylerii. Będziemy chcieli, aby również gracze byli w stanie na dosłownie małe kawałki zniszczyć świat, który jest przedstawiony w grze. No i nie ukrywam, że jest to spore wyzwanie technologiczne, gdyż obecne silniki komercyjnie dostępne, czyli Unity, Unreal, nie pozwalają na tak duże fidelity tych zniszczeń, czy właśnie tej fizyki w grze. No i efekt jest taki, że musieliśmy zacząć tworzyć własny silnik fizyczny do tej destrukcji. Mamy już prototyp tego silnika, demo techniczne oparte na tym silniku jest zaplanowane na wrzesień tego roku, a demo takie w pełni grywalne, które mogliby grać już gracze, jest zaplanowane na Q1 następnego roku.
A czy mają Państwo jakiś plan na zrekompensowanie zespołu za utratę projektu, chociażby nad grą Signum Temporis?
Jakby mógł Pan może bardziej rozwinąć, to znaczy zrekompensowanie?
No zrekompensowanie, ponieważ sam tutaj Pan wspomniał, że no musieli Państwo trochę skalować właśnie w dół, że jednak musieli Państwo jakby zrezygnować jakby z części tutaj, z części osób, więc tutaj można domniemywać, wnioskować, że w pewien sposób jest to jakby utrata istotnych zasobów w postaci ludzi.
Tak, no, należy liczyć się z tym, że pewne zasoby utraciliśmy, ale też jest ważne, że posiadamy jakby bardzo istotne zasoby ludzkie, posiadamy jakby programistów, czy designerów, czy innych specjalistów, którzy są z nami często od początku firmy. Przykładowo programiści, którzy pracują nad Total Tank Simulator 2, są to jedni z pierwszych pracowników firmy, którzy tworzyli pierwszą część, a teraz tworzą drugą część. Jeżeli dobrze zrozumiałem pytanie, to na przykład planujemy, aby w najbliższych miesiącach dla tych pracowników pojawiły się ESOP-y, które będą związane z, które będą triggerowane przez stworzenie Total Tank Simulator 2. Być może też się pojawią jakieś ESOP-y zależne od liczby sprzedanych sztuk Total Tank Simulator 2, przy czym ta liczba już na pewno była wyliczona w setkach tysięcy sztuk. Pierwsza gra sprzedała 250 tysięcy sztuk, była tylko na PC, nie była na konsolach. Na pewno drugą grą będziemy chcieli pobić ten wynik. I jeżeli chodzi o drugą grę, planujemy, przynajmniej póki co planujemy pójść w self-pub, czyli planujemy samodzielnie wydać tą grę, wtedy wszystko, co ta gra by zarobiła, trafiłoby do spółki.
To proszę powiedzieć właśnie, jakie są też Państwa plany na najbliższe, takie średnioterminowe plany na najbliższe właśnie miesiące, być może lata.
Jeżeli chodzi o nasze plany dotyczące bezpośrednio Noobz from Poland, to jest totalne skupienie się na Total Tank Simulator 2 i w najbliższych 3 miesiącach, czyli do końca września, chcemy mieć gotowe demo techniczne, które przedstawi możliwości naszego właśnie silnika fizycznego, co jest możliwe do osiągnięcia, jakie fidelity zniszczeń, jakie fidelity właśnie fizyki w grze.
Mhm.
Natomiast jeżeli chodzi o Q1 następnego roku, chcemy mieć gotowe już w pełni grywalne demo Total Tank Simulator 2. Przypomnę, że pierwsza część gry była tworzona razem ze społecznością, to znaczy stworzyliśmy kilka dem, te dema były ogrywane przez youtuberów, sporo osób jakby grało w te dema, zbieraliśmy wtedy jeszcze nawet nie wishlistę, tylko listę mailingową, gdyż aby dostać demo, ono nie było na Steamie, tylko na przykład pierwsze dema było trzeba wejść na naszą stronę, zostawić maila i wtedy takie demo udostępniliśmy. Nasza lista mailingowa to jest prawie 200 tysięcy osób. Również później, jak już zbieraliśmy sobie wishlistę gry, to ta wishlista do dnia premiery wyniosła, o ile dobrze pamiętam, 115 tysięcy osób, więc ta gra ma community. A i jeszcze co jest ważne, to to, że pierwsza część gry również dało się tworzyć mody, chociaż narzędzia, które udostępniliśmy tej społeczności do modowania, nie były zbyt rozwinięte, to gra ma ponad 5000, wydaje mi się, że już nawet 5,5 tysiąca modów. To jest naprawdę spora liczba jak na grę indie, więc te community jest aktywne. Ta gra po 3 latach, bo w maju była trzecia rocznica premiery, dalej się sprzedaje.
Więc chcemy razem z tym community budować tą grę i ten proces jakby tworzenia gry na pewno będzie też procesem tworzenia tego community. Więc to jest tyle, jeżeli chodzi bezpośrednio o Noobsa, ale Noobz ma też, jest udziałowcem dwóch innych spółek i nie chcę jeszcze teraz zdradzać szczegółów, ale na jesieni również będzie komunikacja związana z tymi spółkami, co tam się dzieje, co tam jest produkowane. Więc wydaje mi się, że jako spółka zaczniemy naprawdę w miarę intensywnie komunikować, czym się zajmujemy.
Bardzo panu dziękuję za poświęcony czas. Moim i państwa gościem był pan Jarosław Kotowski, prezes Noobz from Poland.
Dziękuję bardzo.